Cześć, witajcie w nowym vlogu. Kolejny dzień przygotowań do wyjazdu, a dzisiaj będziemy robić ciekawe rzeczy z tym oto samochodem. Nie tym czerwonym, tylko tamtym bardziej o tym w tle. Samochód, którym podróżujemy, to Dacia Jogger, wersja siedmioosobowa. Na razie mamy przygotowania, ponieważ samochód służy mi też do pracy, to na co dzień siedzenia są poskładane. Teraz trzeba byłoby to wszystko ogarnąć, przygotować, posprzątać. Jak widzicie, jeden fotel jest już wymontowany. Podróżujemy z trójką dzieci, dlatego jedno siedzi w bagażniku, a tym ostatnim fotelu dwójka na środkowej kanapie, no i dorośli z przodu. Dodatkowo, żeby zwiększyć przestrzeń ładunkową, mamy box dachowy, który zaraz będziemy montować. Ale zanim zajmiemy się boksem, to pokażę Wam jeszcze, jak rozkładać tylnią kanapę. Tutaj jest dźwięka. W taki oto sposób uzyskujemy jeszcze jedno albo dwa miejsca do podróżowania. O tak. Czyli jedna osoba tutaj, tutaj dwójka dzieci i z przodu mamy jeszcze dwa miejsca. Ok, to co? Zabieramy się za box. Ok, dobra, to mamy to odkręcone. Beleczki się przekłada tutaj w jedną stronę. Z drugiej strony trzeba złapać śrubą. Tam z drugiej strony. Okej, ale coś tu nie pasuje. Chyba to musi być. O, dobra. Jak to przykręcę, to na to zamontujemy już ten właściwy box. A więc sytuacja wygląda tak. Yy, te belki tutaj, one normalnie są wzdłuż samochodu. Tworzą reling, ale można je ustawić w poprzek i do nich właśnie zaraz zamocuję box dachowy. Więc nasz box prezentuje się tak. Niestety, jak widzicie, jest trochę zakurzony od leżenia na strychu, także zaraz biorę się za sprzątanie i będziemy go montować na dachu samochodu. Teraz w międzyczasie pokazał się jeszcze jeden problem, ponieważ auto sygnalizuje, że jest słaby akumulator. Także muszę go podłączyć do prostownika, żeby na wyjazd był gotowy.
Ja korzystam z takiego automatycznego prostownika. Yy, wybieram tryb z samochodem. Yy, minus, minusowa klema do minusowej, plusowa do plusa. I teraz będę musiał pójść to jeszcze do, podłączyć do kontaktu. I zaraz wracamy. Ładowanie się już rozpoczęło. Teraz muszę czekać, aż tutaj te wszystkie lampki się zapalą do końca. Jak będzie na ósemce, to znaczy, że akumulator jest w pełni naładowany. A więc tak, to zostaje na razie na później. A teraz trzeba zamontować box na dach. Że efekt pracy prezentuje się następująco. Już mamy box zamontowany. Relingi tutaj są poprzyczepiane <clears throat> takimi metalowymi obejmami. To pozostaje jeszcze tylko sprawdzić, czy się akumulator już doładował. Trochę czasu minęło, trochę mi zajęło to zamontowanie tego boksa. A więc tak, akumulator już się podładował. Że można powiedzieć, że zostanie tylko żeby chwilka, żeby sprawdzić poziom oleju, płynu chłodniczego, płynu do spryskiwaczy i samochód będzie przygotowany do drogi. Oczywiście jeszcze jedna rzecz, czyli odkurzanie. Trzeba samochód odkurzyć, wyczyścić i przygotować do drogi. Już poziom oleju jest prawidłowy. Teraz sprawdzam, patrzę, nie ma płynu do spryskiwaczy, także trzeba dolać płyn do spryskiwaczy. Ja wolę to zrobić sobie zawsze przed wyjazdem, żeby potem na trasie już nie mieć problemów. Nie spotkała mnie dzisiaj kolejna niespodzianka. I przy okazji zanosiłem sobie tutaj do schowka e, rzeczy. Zauważyłem, że powietrze zeszło mi z koła. Wczoraj na tym rowerze jeszcze jeździłem. No i czeka mnie niestety demontaż felgi, yy, koła i wymiana albo łatanie dętki.
Koło mam już poluzowane. Wyciągnąłem tutaj z zaczepów. Jakiś czas temu kupiłem e, takie specjalne e, narzędzie, żeby ściągnąć oponę z felgi. Także zaraz spróbuję tego użyć i wyciągnąć dętkę na wierzch. No i znalazłem przyczynę problemu. Dokładnie tutaj widać. Mała dziurka, także zaraz biorę się za klejenie łatki i rower będzie dzisiaj sprawny. Tylko właśnie gdzie ja mam łatki? Idę szukać. No i efekt finalny wygląda tak. Udało się założyć koło. Dętkę jeszcze bez powietrza, ale śruby dokręcone. Mechanizm podłączony, bo to jest yy, rower elektryczny. Także zaraz pompuję powietrze i sprawdzam. Rower, jak widzicie, już jest yy, schowany o tutaj. Sprawny, przejechałem się, wszystko jest ok. Yy, jutro czeka mnie dalsza część przygotowań do wyjazdu. Cześć, witajcie w nowym dniu. Wczoraj już zabrakło czasu na e, dokończenie prac. Ten rower, dętka, to wszystko zajęło mi trochę więcej czasu niż się spodziewałem. Także czas odhaczyć kolejny punkt z mojej listy, czyli sprawdzić kuchenkę gazową, czy jest sprawna. Także zapraszam do oglądania. No to i kuchenka. Dostaliśmy ją kiedyś w prezencie chyba od mojej mamy. Turystyczna. I ona zasilana jest o, na takie naboje. A można kupić w każdym sklepie. Z akcesoriami kempingowymi, nie wiem, w Decathlonie, na Allegro. Żeby ją odpalić, trzeba odwrócić palnik. I tutaj mamy wycięcie. I to wycięcie pasuje tutaj, o właśnie tak. Teraz sobie zamykamy, a w międzyczasie przychodzi drugi pomocnik. Cześć, Sepa. Wszedłeś na jedzonko. Miska pusta. Zaraz wracam, idę po jedzenie dla kotka. Sepa, zaraz dostaniesz jedzenie. Chodź. Kić, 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 kić. Chodź, masz. Sepa. Tu, chodź. Chodź, tu dostaniesz. O.
To nie jest nasz kot, ale przychodzi tutaj do nas. Zawsze coś dostanie dobrego. A więc tak, jak kuchenkę mamy zasilaną w taki sposób, że prawidłowo włożymy o ten otwór, w, ten, w to wcięcie, tą zapadkę, to możemy spróbować ją odpalić. Trzeba przesunąć pokrętło w dół. Ono jest tylko w dół w momencie, kiedy mamy zamiar używać kuchenki. Jak kończymy, to wtedy trzeba tą, tą wyłączyć jakby. I co, przekręcamy i do końca jest wtedy pstryk. O, może nie widać, ale kuchenka się zapaliła. Także kuchenka sprawna. Działa. Wyłączam. Można ją pakować do worka. Kotek przy okazji się posila. Ja jeszcze dzisiaj byłem na myjni umyć samochód. Już tak przed samą podróżą jeszcze zostaje mi tylko trochę wnętrze szmatką przetrzeć. Yy, jutro pakowanie. Jeszcze tak na zakończenie yy, Julia chciała pokazać, jakie ma tatuaże ładne. Pokaż, jakie masz tatuaże. O, z... Co to jest? Konik, jednorożec i...
Jednorożec. Dwa i jeszcze daty jednorożec.
No pięk...
Mi to prezent.
Piękne masz te tatuaże. Kto ci zrobił te tatuaże?
Hania.
Tak, Haneczka ci zrobiła. <laughs>
Też.
A na koniec jeszcze wam pokażę to, co wymyśliłem, ponieważ mamy tutaj taką piwnicę, ona jest dosyć wilgotna, stary dom. I postawiłem tutaj dzisiaj wentylator pokojowy, żeby wdmuchiwał ciepłe i suche powietrze z, z podwórka do piwnicy. Mam, myślę, że to pomaga trochę wysuszyć mury. Także teraz już na zakończenie żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się ciepło. Na razie, pa.